No dzień dobry kochani, dzień dobry lub dobry wieczór. Jak widzicie, dzisiaj po góralsku <laughs> ubrałam się, bo stwierdziłam, że chyba nie mam co za bardzo dzisiaj ubrać, nie mam jakiejś takiej weny. I tak stwierdziłam, a zrobię coś zupełnie innego. Zazwyczaj, tak szczerze, chyba ani razu nie byłam na tych rezurekcjach, czy tam na zmartwychwstaniu jakby w kościele po góralsku, tylko zazwyczaj zawsze się ubieram, wiecie, normalnie. No ale dzisiaj stwierdziłam, że zrobię coś innego i że wiecie, też w związku z tym, że nie ma po prostu weny do ubrania się, co ubrać się i tak dalej, bo taka pogoda, wiecie, że na razie jest fajnie ciepło, później może być zimno, więc stwierdziłam, najlepiej w tym stroju. <laughs> Ubiorę się, uczesę się szybko i jestem już gotowa, także czasem najlepiej coś takiego zrobić. Dawno nie byłam po góralsku tak ubrana, wow. Także szaleństwo u mnie. Koka takiego sobie zrobiłam. No i idę. Zaczynamy te święta jakby od tego vloga, od dzisiaj, od soboty. No i resztę będziemy dalej kontynuować. I zobaczymy, co tam wymyślę jeszcze jutro i pojutrze. Także zanim jeszcze to nastąpi, chciałam Wam złożyć wszystkiego dobrego. No już pewnie jak będziecie to oglądać, to już będzie po świętach, więc mam nadzieję, że te święta były dla Was bardzo radosne, spokojne. No i tak sobie spędziliście te święta tak, jak Wy chcecie. No i ja idę teraz do kościółka. Także jak coś, kochani, no to się może odezwę do Was jeszcze później. Buziaczki. A, jeszcze może ubiorę serdek, no żeby mi po prostu później nie było zimno.
Hej kochani. Hej kochani, jak tam święta spędzacie? I dzisiaj mamy niedzielę, także godzina jest teraz 14:24. No i w sumie przez ten czas od samego rana siedzieliśmy na polu, bo po prostu jest cudowna pogoda, pięknie świeci słoneczko, no cieplutko jest. No ale teraz stwierdziłam, że na chwileczkę sobie posiedzę zaś teraz w pokoiku, bo tak potrzebowałam. Coś sobie tam włączyłam, jakiegoś Ewana Wszechmogącego, kawę piję, ciastko zjadłam, no i tak właśnie na razie ten czas mija. Byłam jeszcze na spacerku, także taki króciutki spacerek sobie zrobiłam. No i w sumie taki wiecie, luźny dzień dzisiaj, nigdzie nie wychodzę, nigdzie nie idę, po prostu spędzam sobie ten czas w domu, więc zobaczymy, co jeszcze tam wymyślę ciekawe. Coś bym się jeszcze poruszała, może zrobię jakiś trening, no nie wiem, ale chciałabym właśnie, żebym sobie po prostu coś też poruszała się aktywnie, bo no niby tam zrobiłam ten spacer, ale może coś jeszcze wykombinuję, no zobaczymy. Ale oczywiście dzisiaj się nie zmuszam do tego, na razie tak mi się chciało, wiecie, teraz coś pobyć troszkę w środku, tak fajnie chłodnawo. Ja zrobiłam tego króliczka, tak żeby u nich zapukałam do nich, no i tyle już byli podekscytowani, nawet tyle już sprawdzali, wiecie, przez okno, czy <laughs> już idzie ten królik, czy nie. No jest to takie fajne, epickie, jak dzieci się tak cieszą, wiecie, z takiego czegoś, z takich rzeczy. No naprawdę to jest taka dla mnie ogromna radość, jak oni się tak cieszą, się nie mogą doczekać. A jeszcze się pytali oczywiście, czy kiedy znowu przyjdzie, nie? <laughs> Także oni by ciągle chcieli szukać co godzinę chyba. No fajnie było. Tak. Także na razie tak, kochani, jak coś będę ciekawego jeszcze robiła, to się odezwę. Ale no tak jak wam mówię, dzisiaj taki luzik, jeżeli będę miała na to ochotę, to coś tam nagram jeszcze.
Hej kochani, witam Was już po świętach. Jak tam w ogóle święta Wam minęły? Bo u mnie tak spokojnie, w sensie spokojnie, no w poniedziałek nie było tak spokojnie, bo się lali tak konkretnie, w sensie ja tam chwilowo się lałam, resztę się chowałam, <laughs> zamknęłam się i było naprawdę grubo, bo było to tyle w domu, nie w domu, <laughs> tylko na polu, że masakra było. No ale wiecie, fajna zabawa była, przynajmniej się dośmialiśmy i po prostu to człowiek tak sobie przypomniał te stare czasy, dawniejsze, bo dawno tak pamiętam, że no zawsze na tego śmigusa, dyngusa po prostu było ciepło. A przez te parę lat pamiętam, że no nieraz było śnieg, zima, więc no nie było nawet jak się lać, a no wtedy to było naprawdę grubo, myśmy się polali. No, ktoś lał, się lał, ja się coś tam się lałam, wiecie, ale się chowałam, resztę w pokoju zamknięta byłam, więc tak głównie poniedziałek był taki, a w niedzielę no to taki był spokojnie, z rodziną posiedzieliśmy sobie, więc praktycznie nigdzie nie pojechałam, jednak nie byłam. No i fajnie, też tak sobie czasem trzeba porobić tak na spokojnie, akurat była też piękna pogoda, więc fajnie sobie można było posiedzieć. A dzisiaj, no już po świętach też jakoś taka dalej nie mogę się, wiecie, rozerwać. Zrobiłam sobie co prawda wczoraj trening, bo stwierdziłam, że no muszę się poruszać, więc cieszę się z tego bardzo. Trochę mnie opaliło, tak patrzcie, tak wiecie. No, wczoraj sobie umyłam rower i przejechałam się do sklepu, więc bardzo daleko pojechałam, ale pojechałam i wyjechałam pod górkę, więc się z tego bardzo cieszę, że po 2 latach, wiecie, takiej 2 lata nie jeździłam na rowerze, a tu kurde, <laughs> udało mi się wyjechać pod górkę. No i dzisiaj stwierdziłam, że pasowałoby się znowu gdzieś dalej przejechać. No u nas, no niestety mamy te górzyste tereny, niestety, niestety, więc troszeczkę czeka mnie taki mocny trening, tylko zastanawiam się, którą stronę jechać, gdzie więcej jest górek. Na razie sobie może wybiorę te, gdzie jest mniej górek. Wiecie, że teraz będę miała w dół fajnie, a później pod górkę, ale to żeby było jak najmniej, bo jutro jeżeli, bo samochodu nie mam w tym momencie, bo jest w naprawie, więc myślałam, żeby pojechać do pracy jutro rano akurat mam z rowerem. Na pewno mam bliżej niż Zakopane, bo do Zakopanego, nie, ile to miałam? Na pewno do Zakopanego miałabym ponad 10 kilometrów, a tutaj mam troszkę o parę kilometrów mniej. Co prawda ja 3 razy byłam w Zakopanem na rowerze, jeździłam do pracy, ale to tylko wiecie, 3 razy i dość. A teraz może jeżeli by była taka pogoda, to rzeczywiście bym sobie tak jeździła do pracy, wiecie, jak będę miała na rano albo na środek. No zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj na razie stwierdziłam, że sobie zrobię jakiś taki trening przed tym wszystkim. No i zobaczymy, czy wiecie, czy będę dała radę później na drugi dzień też jeździć, więc jeżeli nie, to no to coś innego wymyślę, ale sobie zrobię dzisiaj trening taki rowerowy, a może potem sobie zrobię jeszcze jakiś trening, zobaczymy, ale na razie widzicie, jakoś tak się teraz staram ruszać. Co prawda, no niestety, jeżeli chodzi o takie treningi, zajęcia fitness, no to w tym miesiącu jakby mi to nie wychodzi, ani jeszcze raz nie byłam, może jeszcze pójdę, zobaczymy.
Teraz też tego samochodu nie mam, więc też mi tak trochę to ciężej się wybrać. No ale zobaczymy, może akurat się uda. Miałam wczoraj jechać, ale na zajęcia fitness, ale stwierdziłam, że dobra, że chyba jednak nie, bo miałam od bratańca tam pożyczyć samochód. No i sobie zrobiłam po prostu trening w domu. Tak też można. Więc dobrze, kochani, zabieram się. Tu mam bałagan jeszcze troszeczkę, <laughs> muszę sobie posprzątać, ale to później. Ubrałam się, już ogarnęłam, a wodę jeszcze sobie muszę nalać. No i tyle. Zaś nie pojadę, wiecie, bardzo daleko, no ale jednak pogoda jest taka piękna, cieplutko jest, że no jest gorąc, gorąc, jest godzina 10:20, więc zobaczymy, ile mi to zajmie. Wszystko jadę, kurde, szaleństwo po prostu moje. <laughs> Ale cieszę się, cieszę się bardzo, że coś próbuję znowu nowego, że wracam do roweru, a nie, że tak, czekajcie, bo w zeszłym roku, no to oczywiście nie wyciągałam roweru, no bo ja już w kwietniu leciałam do Stanów, ale 2 lata temu wyciągnęłam rower, umyłam go, no i na tym się tylko skończyłam, <laughs> więc wstyd, wstyd. Więc tak, wracamy do roweru. Może się podam na moją mamę. Moja mama uwielbia jeździć na rowerze, ona wszędzie jeździ na tym rowerze, ma taką kondycję naprawdę dobrą, że ja po prostu przy niej to tragedia. Lubię jeździć na rowerze, ale jakoś się nie mogę do niego zabrać, wiecie. Nie mogę się do niego zabrać, może też dlatego, że niekiedy no pod górki jest się ciężej, ale to dobrze, dobrze. Spali się więcej kalorii, no, nóżki sobie dzisiaj bardziej potrenuję. Wczoraj robiłam trening rąk, a dzisiaj będzie trening nóg, tylko rowerem. A zobaczmy, co potem jeszcze wymyślę. Dobrze, nie rozgaduję się, bo tak to będę gadała, gadała. I jak coś, to się odezwę do Was. I gorący potok widzimy po lewej stronie, a po prawej tam dalej oddali jest termy, są termy Szaflary, a tutaj Borowy Dwór. No, także jadę dalej. Wyjadę czy nie wyjadę? Jak myślicie? Coraz bliżej. Wyjadę. Dam radę. Dam radę. Wyjechałam. Także brawo, ja jeszcze chyba dwie górki przede mną. Powodzenia.
O ja cię, kochani, dałam radę. To najważniejsze, wyjęłam po wszystkie górki. Wszystkie, które tam były. Została mi jeszcze jedna górka do domu. Ale no, <laughs> powiem Wam, że zatrzymałam się na chwilę w swoim przyszłym domku, a reszta jadę do domu. Coś zjem może, wypiję jeszcze kawę, ale super, jestem zadowolona. Przejechałam ponad 10 kilometrów, także myślę, że do pracy dam radę tak samo, więc no fajnie, nawet po tych 2 latach takiej, wiecie, przerwy dałam radę, nie? Więc jednak jestem dość mam, moje mięśnie jeszcze pamiętają to i no dość twarda jestem, czuję się bardzo usatysfakcjonowana, że to zrobię. Także brawo ja, dobra, ruszam. Dzień dobry, kochani. Dawno się nie odzywałam, w sensie dość chwilę, odkąd od świąt po prostu jakoś tak wam powiem, że nie miałam jakby takiej weny, jakoś taka byłam rozleniwiona. No i tak mi się nie chciało ani nagrywać, ani montować, więc po prostu jestem do tyłu ze wszystkim, jak zwykle, ale teraz jestem już bardzo. No, ale mam nadzieję, że już wracam do takiej, wiecie, znowu nowej energii po tych świętach i po tym ogólnie dniach po prostu potrzebowałam może tak, więc sobie dałam taką też przestrzeń na to, że się ogarnęłam i jadę, kochani, na rowerze do pracy. Także mnie czeka doświadczenie kolejne, jeżeli chodzi o przygodę z rowerem, także fajnie. Ostatnio, jak wiecie, no to przejechałam się kawałeczek około 10 kilometrów rowerem, no a teraz też będzie tak mniej więcej do pracy, tylko w jedną stronę, nie? Około 10, może mniej kilometrów, także zobaczymy, jak mi się to uda dojechać, czy nie. No pogoda jest przepiękna. I jeszcze jest tak, wiecie, chłodnawo, ale myślę, że po prostu później będzie tak cieplutko. No i co tu mam? Przygotowany kask, plecak. No i kochani, czas ruszać. Jadę tak półtora godziny wcześniej, bo wiecie, nie wiem, jak mi to zajmie, ile mi to zajmie. Jak jechałam do pracy do Zakopanego, to jechałam zazwyczaj tak półtora godziny. A tutaj Nowy Targ jest krócej, mam krócej, ale no wiecie, nigdy nie wiadomo, a to się chce później ogarnąć jakoś po tym wszystkim, więc jadę wcześniej, więc zobaczymy, ile mi to wszystko zajmie. Teraz będę miała bardziej, wiecie, z górki, czyli w dół, a z powrotem do domu to trochę będzie bardziej pod górkę, ale to już później to już mogę, nie? Także dobra, zbieram się. Także do zobaczenia. No to kochani, ruszam w drogę. Tak wygląda rowerzysta. <laughs> No, przynajmniej ja, nie? No i kochani, już coraz bliżej. 22 minuty mi zajęło. Już jestem sobie na targu, więc jeszcze kawałeczek i będę już w pracy. Piękna pogoda, co? Zaporowała okulary, ale jest git. Nie ma źle. <laughs> Kochani, właśnie wróciłam z paznokci, także zrobiłam sobie takie bardziej oczojebne, jak to się mówi. Także takie, lubię takie. Jeszcze okulary mam, bo piękna pogoda, słoneczko takie piękne, także zaraz pewnie pójdę na chwileczkę na pole. Jeżeli chodzi o wczoraj, to dojechałam do pracy. No w dół się fajnie jechało, więc w 35 minut, no może bez nagrywania, to w 30 minut bym <laughs> dojechała. No ale z powrotem no troszkę jednak dłużej, no bo pod górkę to tak, wiecie, nie jest tak łatwo, ale wyjechałam, chociaż już miałam takie momenty, że chyba stanę i pójdę, ale stwierdziłam nie, bo to robię trening. Jutro jadę samochodem, więc jakby nawet i coś, to dam radę, dam radę. <laughs> Więc w sensie, żeby na drugi dzień jakoś, wiecie, funkcjonować, więc w tym sensie mi chodziło. No i wyjechałam. Wyjechałam, chociaż nie było łatwo już mi pod koniec, no ale i tak jestem siebie dumna, że wiecie, że dałam radę. No i czas teraz dalej jeździć na rowerze jak najczęściej. Aczkolwiek, wiecie, teraz mam częściej na później, właśnie na południe, a o 9 godzinie jest bardzo ciemno, więc no nie chcę, wiecie, ryzykować i po ciemku jeździć, bo wiecie, tu samochody, więc może go mnie zobaczyć albo coś, wolę jakoś, wiecie co, nie ryzykować, więc po prostu będę jeździła wtedy, kiedy jak będzie piękna pogoda, kiedy będę miała na rano lub na środek. Po prostu będę sobie też jeździła w wolnym czasie oczywiście.